Rozpoczynamy kolejną przygodę z kadrą.
Pan Paweł będzie skakał. O matko.
Jedyne, co nam pozostało jeszcze.
Pip, pip.
Warto było.
Brawo Polska, brawo Karol.
Witaj, przystojniaku.
Szanowanie, młody kawalerze.
A ty ciągle tu byłeś?
Nie, wróciłem do domu zmienić samochód. Ale jestem niepocieszony, bo mam teraz pokój z widokiem na drugą stronę i mi się nie podoba.
Ciekawe, jakiego lokatora tym razem wylosuję. Na pewno nie Klaudię. Kolacyjka w cosie, szyneczka, serek, warzywka. Tłusto warzywna sałatka. Racuchy i pizza. Pizza fantastyczna.
Siema, jest 7:20. Tego nie zobaczycie nigdy. Pierwsze mnie zapuchniętego po spaniu, ale to zobaczycie dosyć często. Ale nie zobaczycie tego, co tu się dzieje. Karol Ostaszewski ustala swoje samopoczucie na podstawie odczytu z dwóch zegarków. Ludzie cyborgi. Ludzie cyborgi już są po prostu między nami. I ja się go pytam, cześć Karol, wyspałeś się? A on mówi, nie wiem, czekaj, sprawdzę. No i sprawdza, czy się wyspał. Także zaraz update, czy Karol się wyspał i jak się czuje. Pomiary dokonane. Także możemy się zapytać w końcu Karola. Karol, wyspałeś się?
No, wyspałem się. Co prawda mnie obudziłeś, ale się wyspałem.
Niemożliwe, żebym cię obudził, bo ja sobie leżałem cicho jak myszka. A co na to Garmin?
No, Garmin mówi, że jest bardzo dobrze.
A Polar?
No, że jest średnio.
O Jezu, najgorzej. Biedny Karol nie będzie wiedział, jak się czuje.
No, jestem taki na rozdrożu. Nie wiem, czy mam narzekać, czy się cieszyć.
Nie no, generalnie jest średnio dobrze. No to też nie jest źle na pewno.
No, średnio dobrze to dobry rezultat.
Witamy was w ten średnio dobry dzień. Słonko wyszło.
Rozpoczynamy.
O, proszę, jesteśmy w Szczyrku, rozpoczynamy kolejną przygodę z kadrą. No i tak, brawo Polska, brawo Karol.
Polska do boju. Hop, hop, hop. Jesteśmy spakowani, ruszamy na Słowację. Pan Paweł, drugi raz w reprezentacji Polski w kolarstwie górskim. Co się zmieniło od pierwszego razu?
Nawet trochę Mazowsza.
Co się zmieniło od pierwszego razu? Zapomniałem dwóch kół na wyjazd, ale...
Trzech, mordo, trzech. Dwóch Krzycha i jednego mojego.
Nie, to tyle nie mam w domu na pewno, dajcie mi spokój. Nie, wziąłem 3 koła.
A wy mi daliście 3, to dwóch zapomniałem.
Zobaczymy, jak przyjadą.
Zobaczymy.
Dobrze, no.
Poza tym też nie jest tak, że zapomniałem, po prostu ich nie wziąłem.
Nie, to jest tak, że to jest sabotaż. No, trasa w Drozdovie, dużo kapci z tyłu.
No.
Pan Paweł wziął nasze koła do domu. Pomogę wam, dobrzy koledzy, pomogę wam. I nagle nie ma kół.
Ups, kto by pomyślał.
O, Krzysztof Łukasik, co ty już na bufecie byłeś?
Jedyne co nam pozostało, to się brać w tej sytuacji.
Pip, pip, pip i cały materiał poszedł.
Chce ktoś wody?
No ja chętnie poproszę, ale po żywcu mnie boli brzusiek.
To proszę.
No tu stoją jakieś, widzicie?
Ale innej nie było, był tylko żywiec.
No
To
Wiecie, o
wiem, wiem.
mogę ci...
co chodzi? Przy bojlerze, patrzcie, jak się schowały.
<laughs> Ty, ale tylko dwa są.
No ja mówię, że trzech nie ma.
No bo ja wziąłem, nie, hola, hola. Ja miałem dwa swoje na zapas.
A pokaż, jakie to są.
Dwa swoje wyścigowe, no jakieś no limity.
No tam są dwa tylne. No limity, najlepsze koła.
No.
Nie podoba mi się, bo nie ma mojego nowego koła. Fiesta 350, przód Racing Race.
Słuchaj, to jest moje koło. Ja już je podpisałem. <laughs> Nie no, powiem Piotrkowi, żeby wziął ten. Wszystkie koła MTB, które będą w garażu.
Wszystkie koła jak...
Ten Paweł doprowadzi nas do szału. <laughs> Jedziemy na wyścig i nie jesteśmy przygotowani. Nasz sprzęt został przy bojlerze. Co teraz będzie?
Mijamy właśnie legendarne turciańskie Teplice. To tutaj były zawody tydzień temu. O, tu, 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 o, tam, tam, tu i tu się jechało, tam. O, i tu też.
Niesamowite, że ta spokojna miejscówka w zeszłym tygodniu stała się stolicą światowego kolarstwa górskiego.
Nic dodać.
Nic ująć.
No dokładnie, no nic dodać.
Nic ująć.
Ale ja w zasadzie cieszę się, że już mamy tą miejscówkę za sobą i wypieram z pamięci.
Dojechaliśmy do naszego przybytku, Pensjon Imperial, ale zdecydowanie najważniejszym punktem programu jest to, co znajduje się tuż obok. Double Star Club, Dance Club. Co, Krzycho? Będzie tuptane nóżko?
Będzie można się dzisiaj odprężyć przed... O, maszyny są, można
Masz wygrać dużo pieniędzy.
pomnożyć kapitał.
No nie no, jak...
Dotarliśmy na nasze spanie i właśnie jest awantura tutaj w szeregach JBG2.
Żadna awantura. Szukasz sensacji już. Po prostu...
Ale to taki już o, jak youtuber.
Dokładnie.
No dla mnie to jest niesamowite, że się kłócicie o to, kto będzie spał na kanapie.
No bo...
I najgorsze jest to, że w zasadzie nie wiem, na czym stanęło. <laughs>
Ja mogę brać kanapę, bo Krzychu mówi, że ona będzie niewygodna, a mi się wydaje...
No jest twardziutka, ale będzie dobra. Poza tym ja lubię spać do ściany. O, tu się wtulę, tak? To pewnie wywalę. No, dokładnie. Nie no, elegancko. Ja mogę tu spać. No dobra.
No to Krzycho, to twoje łóżko, tam jest moje.
Ale to w takim razie rodzi się jeszcze jeden problem, bo ja nie wiem, gdzie rozłożę swoją walizkę.
Szybki remoncik. Ława w łazience. Będzie można sobie nogi położyć na nią.
Można sobie tak spać w łazience teraz, a wcześniej nie można było.
Całe szczęście.
Totalnie jest lepiej.
Całe szczęście, że jesteś z nami, Paweł.
Pan Paweł. Pan Paweł.
Dobra, a co teraz? Jaki jest plan?
Jedzenie.
Donde?
Jedzenie, dużo jedzenia.
Donde gdzie?
Nie no, musimy ustalić.
Trzeba odpalić lodówkę na te browary Łukasika.
Zbieramy się na trening. Ja z Krzysiem postawiliśmy na kadrowe ciuszki, ale pan Paweł ma nowe stroje do testowania.
Pan Paweł ma jeden komplet kadrowych ciuszków, więc stawia na ciuszki od BG.
Oj, ten tak.
Tak.
Pan Paweł, od razu mówisz o problemach, z jakimi boryka się polska kadra.
No, trzeba sobie jasno powiedzieć, jak jest.
No ale no cóż, tych kompletów też za dużo jeszcze nie masz nowych.
No nie, <laughs> jestem w krainie jednego kompletu. I jeden klubowych, i jeden kadrowych, więc...
Wszystko jest dobrze. No dobra, wstań, pokaż się. Jakie zmiany tutaj mamy? Opowiedz.
No, Princeware szyję. Tutaj wjechało trochę granatu.
Na spodenkach wiele granatów.
Tutaj granat.
I czerwony napis.
Nie ma tych czerwonych dziabągów tutaj. To jest super. No i tak, no fajna koszuleczka. Tutaj klasyka gatunku JBG na górze.
Takie.
Doszedł nowy sponsor.
Fabryka domów. Solitar.
Fabryka domów, no. Nie myl z fabryką rowerów. <laughs>
Pierwsza runda za nami. Jak wrażenia?
Mi się podoba. Panu Pawłowi na pewno podoba się trochę mniej. Dla niego, dlatego, że jego Fox nie wytrzymał masy. I Paweł jest już w drodze do Gliwic.
Paweł szerokiej drogi.
No, żegnamy.
Matylda.
Hmm?
Jak tam dzisiaj samopoczucie? No żarło ci niesamowicie.
To jasne.
A wjechałaś Pawła Bernasa.
Nie, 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 ja tylko sobie tak się wydawało, ale już zaraz byliście na kolejnym zakręcie, już was nie widziałam na drugiej rundzie.
Ale chciałem zwrócić uwagę, że kamera włączona i nagle pojawił się Krzysztof Łukasik. Jak on to wyczuł?
Tak jest, już wiadomo, kto ma największe parcie na szkło, a ja chciałbym, uwaga, uwaga ludzie, ja chciałbym powiedzieć, że odhaczyłem najważniejszy element każdego wprowadzenia, to znaczy wyścig po rundzie z Pietrem.
Urwałeś go.
Tak, nawet już potem na tym głównym podjeździe do lasku nie podjął próby, więc spokojnie, jest dobrze.
No ale oczywiście to wszystko jest w szacunku do Piotrka i
Jak najbardziej.
z tego, sympatii do niego.
Jak najbardziej. Tutaj nie ma żadnych To złośliwość?
Posiłek potreningowy.
No.
Jest okno teraz, Krzychu, ładuj póki okno, bo zaraz się zamyka. Ja już zjadłem dawno temu. Ale ja też tu stoję od jakiejś godziny.
O.
Ale ty to musiałeś zjeść, bo wiesz, żebyś nie zmarznął. <laughs> To potrzebowałeś energii na...
Tak, na termoregulację potrzebowałem.
No jaka piękna wiedza z biochemii.
No.
I z zarządzania kryzysowego.
No, teraz tak, przygotowanie tego wyścigu to jest mocne zarządzanie kryzysowe, ale Amor też został w 15 minut ogarnięty, a Adamo już startował z Wisły. Znaczy z Istebnej.
Ale Adam to jest wielki istebniańczyk.
Dokładnie.
Adam to zrobi na tak zwanym jumbolajcie.
Krzychu to dobry kolega. Piękny zachód słońca.
Mamy kolację?
Pan Paweł. Paweł, czemu jesteś syrenem?
No bo czekam, aż mi podasz kolację, ale muszę tu koordynować. Cały czas wstawać, otwierać ci drzwi. Znowu musisz iść po jedzenie.
Już mam kartę, Pensjon Imperial, już możesz się skupić na leżeniu.
O, super. I nie ma... No, nie ma sosu i...
Co za nasza kolacja?
Tak.
Niedobrze.
Nie ma naleśników. Dieta naleśników. Ja myślałem, że będę jadł kolejny dzień pizzę. Ale może zasłużymy jutro.
Nie wiem.
Ale dzień przed startem, żeby pizzę nie zjeść w jakiejkolwiek postaci, nawet biedronkowej, to
To się nie zdarza.
dawno nie było grane.
No, co najmniej z rok.
No. Niedobrze.
Powiedz, w co ty się ubierasz?
Ciuchy kolarskie.
Ale jest 7:50.
No i właśnie o to chodzi, że trzeba iść rano na rower, zobaczyć sobie trasę fajnie,
Ale wczoraj byliśmy na trasie.
ale nie każdemu było dane przejechać całą rundę. Bo mi się amortyzator zepsuł był. Odmówił posłuszeństwa i teraz muszę iść właśnie to nadrobić. Oho.
Czego ci możemy życzyć?
Żeby się amortyzator nie zepsuł. A resztę sobie ogarnę.
Ale masz fajny patent tutaj ze spodenkami.
No bo <laughs> pies mi je przegryzł chyba i związałem, a...
A jak się nazywa twój piesek?
Harold.
Karol?
Harold!
Tak. Tak wyniośle go nazwałeś.
No, poważny pies to poważne imię.
A ile waży?
A nie, nie ważyłem. Z 3,5, z 3,5 może.
3 kilo.
No to już kawał bydlaka.
Ale jest taki koksik. Przebieg z... Czekajcie, 36 km miał w środę, wczoraj zrobili 50 km w tym tygodniu przebieg.
To załóż mu strawę.
Trzeba będzie.
Poranny rozjazd, rutyna. Na tym polega odpowiedzialność.
No.
Krzysztof, jak forma?
Ale zobaczymy. Ale widzę, że jest dobrze. Karol już zadyszany, a ja spokojnie noskiem z zamkniętą buzią. Że jest dobrze.
No to taki wiesz, budowanie jego na podstawie żadnych dowodów.
No, ale zawsze jakąś teorię można sobie stworzyć.
No dobrze, no. 5 godzin do startu i się ścigamy.
Tak jest.
Piękna Słowacja.
O, to jakiś krezus, bo ogrodzenie sobie robi.
Co to jest?
Ja nieudolnie gwiżdżę, nastrajając się do startu.
Przygotowania wkraczają w ostateczną fazę po wielu godzinach leżenia w łóżku, nic nie robienia. Ale Krzysztof wie, czemu był czwarty w zeszłym tygodniu.
Bo nie dopełniliśmy naszych przygotowań, obowiązków i nie przesłuchaliśmy nastrajającej nas piosenki Vamos a la Playa, która towarzyszy nam przed każdym dniem startowym od blisko półtora roku.
Ale nadrabiamy. Początek.
No.
Od Costa Blanki 2022.
Tak.
No i lecimy na trasę się ścigać.
Hip hip hurra!
No to jest duża przewaga, dawaj, dawaj. Na ostatnim drop, Ola, dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj, bardzo ładnie. Hop, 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 hop. Swoje.
Dawaj, Matylda.
Dawaj, Matylda, hop, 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 hop.
Widzowie, niestety nie udało mi się nagrać startu, ale postaram się ponagrywać coś niecoś z wyścigu chłopaków. Ja już jestem po swoim wyścigu. Byłam druga, wygrała Ola Podgórska, trzecia Matylda Szczecińska, więc piękne podium w wykonaniu polskiej reprezentacji. Mam nadzieję, że chłopaki zrobią coś podobnego. Zaraz zobaczymy, jak im idzie. Dawaj, Karol, hop, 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 hop. Ciąga pierwsza grupa. Krzychu, Filip. I patrzcie, jak Krzychu to odpali, no. To jest jego podjazd. Karol jedzie siódmy. O, to będzie na nagraniu. Tuż za nim podąża pan Paweł. I kolejny kadrowicz. Michał Topór. No, najpewniej pokonał ten zjazd. I tu wielkie zaskoczenie dzisiejszego dnia.
Karol Rożek. I nadciąga znowu trójka. Jak widać przetasowania. Bartek się zbliżył, Krzychu wyszedł na prowadzenie. Hop, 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 dawać, dawać, hop, hop, hop. Pięknie. Ten podjazd trzyma, bardzo trzyma. Popatrzcie, jak oni idą po prostu w korbach. No, ja tutaj z siodła i to tak 300 wat nie schodziło, co jak na kobietę jest całkiem sporo. I tak, no, nie, później wjeżdża się w las i tam też jeszcze jest pod górę, potem jest przepłaszczenie i znowu pod górę i dopiero jest ten fajny zjazd. Dawaj, Karol, to jest około 25 sekund do tamtej grupki. Hop, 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 hop. Tam widać w lesie, jak się męczą. Nie wiem, czy GoPro to widzi. Karol jedzie na szóstej pozycji. Tuż za nim jest pan Paweł. Siódma pozycja! Znowu zmiany na prowadzeniu. Teraz Bartek. Drugi Krzychu. I jedzie Karol. Ciągle na pozycji szóstej. Pięknie. I chwilę za Karolem jedzie pan Paweł. Jedzie pan Paweł, pan Paweł będzie skakał. O matko. Nie no, żartowałam, jedzie dalej. O, tak w tym momencie się rysuje czołówka. Łukasik, Helta, Wawak. Jakieś tam Ostaszewski. Dawaj Karol, hop, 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 hop. Dalej siódmy, tak, tak. Trochę odjechał Berniemu. No, chociaż kurczę, powiem ci, że na zjazdach to serio całkiem nieźle sobie radzi. Tak to miałam konsultację z trenerem. Razem z Karolem mamy jednego trenera, więc też od razu pytał, jak tam Karol, jak tam Karol, potem jak tam ja. Było jakieś obgadywanie, więc wiadomo, musiałam wyłączyć kamerę. <laughs> Pięknie, Karol!
Tutaj zaszły jakieś zmiany, co prawda mi to, no, umknął mi ten moment, ale za Pawłem jechała jedna osoba i topór, a teraz nie ma Michała. Tutaj Piotrek pięknie sobie radzi.
No więc jakby nie było źle, nie było też jakoś rewelacyjnie, ale sobie jechałem. No ale niestety sobie...
No na tej trasie nie trudno, było sporo takich miejsc, żeby...
Tak, no i właśnie troszkę brakło chyba koncentracji. No i się stało to, co się stało.
A była jazda w top 10, szansa na fajny wynik.
No tak jechałem tam w sumie tego Szweda, akurat właśnie dogoniłem tego Szweda i chyba się za bardzo podjarałem, że go dogoniłem, bo właśnie wtedy to rozciąłem na Rock Gardenie.
Którym tym przed dropem, czy tam pod koniec?
Tym, nie, właśnie jakbym tam to by było spoko, nie, bo on był przed boksem, a ja go rozciąłem w lesie, no i wiesz, pół rundy potem to nie ma szans nawet.
A no tak, to przed... No tak, to jest później cały właściwie podjazd.
No, także to w ogóle jakby, ja nie lubię schodzić z trasy, ale tym razem to nawet ja już stwierdziłem, że to nie ma szans. No i tyle, no tam w sumie Pawła to tak miałem, cały czas taka sama odległość się trzymała, także no dobrze mi się jechało, generalnie może jakoś nie jest zajebiście szybko, ale sobie trzymałem tempo i czułem, że nie zwalniam, tak.
Na metę zwycięzcy Bartłomieja Wawaka.
No a tu máme víťaza, ktorý teda ide do cieľa, pretekár s číslom 1, Bartlomiej Wawak. Takže prvé miesto a číslom 3 je to Krištof Lukasík, krásne druhé miesto.
Krzychu.
No a jeho tímový výsledkov bude
Dobra, Krzysztof Łukasik, lat przemilczmy.
o 17:20, čiže o 15 minút sa budeme vidieť takisto s vami a môžete sa prísť pozrieť aj s nami na vyhlásenie výsledkov kategórie muži Men Elite.
Tutaj pasek, jest zadowolony po tym, że odbił się od dna. No i tak, niewątpliwie jestem zadowolony z tego, że po niezbyt udanym wyścigu sprzed tygodnia dzisiaj szło całkiem fajnie.
No a tu máme domáceho pretekára zo Slovenskej republiky, je to číslo 6, Matej Ulík.
Drugie miejsce cieszy, strata do Bartka też nie była jakaś ogromna, więc fajnie, fajnie. No bardzo fajny wyścig, a mając na względzie jeszcze to, co było tydzień temu, tak jak mówiłem, to już w ogóle super.
Matej Ulík a je to 5. miesto dnešných pretekov kategórie muži Elite.
Pozdrawiam fanów, do zobaczenia w Mesto Tusko.
Na 8. mieste sa nám dnešných pretekov umiestnil domáci pretekár zo Slovenska Martin Haring z týmu RRK
Karol właśnie wjechał na metę, zrobił to tak szybko, że nie zdążyłam nagrać.
O,
Group Pierre Baguette Benzino.
Siódmy jesteś.
ciężkie, długie
Czy...
Takže Martin Haring, gratulujeme.
ściganie. Fajna traska.
Takže Martin má tiež dopretekané, no a počkajme si ešte na dojazd posledných pretekárov.
Spoko odczucia, więc całkiem dobrze.
No a ja len pripomínam, že 17:20, to znamená o nejakých 11-12 minút, vás pozývam na vyhlásenie výsledkov a teda môžete uvidieť víťazov kategórie muži elit, ktorým teda budeme odozdávať ceny.
Całkiem zadowolony jestem, jedynie albo źle ustawiłem ciśnienie, albo gdzieś na początku dobiłem, bo miałem go strasznie mało i cały wyścig raczej się napinałem na zjazdach, żeby nie dobić, niż żeby zjechać płynnie, więc no mały minus, ale trudno.
Uvidíme sa s vami na tom mieste, kde prebiehala registrácia pod tým prístrežkom pri tom pódiu.
Więc myślę, że ja jestem zadowolony, myślę, że Polska też może być zadowolona z tego,
Takže
Tak, pierwsza trójka.
co kątem oka widziałem.
Karol, Polska jest dumna z ciebie.
Że był moment, to
Paweł, co to w ogóle jest za wjazd na metę? No, rozgląda się.
dawaj na tylnym kole!
W ogóle o co tu chodzi? Czemu on... Dawaj, Paweł! To się kameruje, no!
Patologia. To było zaprzeczenie w ogóle kolarstwa górskiego dzisiaj.
Gratulacje. Czemu? Co się wydarzyło?
Nie, w ogóle zero. Zero czegokolwiek dzisiaj. Thanks, mate. Zero.
Kumple z roadie, w sensie z szosy.
Nie wiem, czy się z nim ścigałem, ale ta drużyna mocna trójka, taka solidna.
Czyli nie ten dzień. Jednak poranny objazd trasy, wczorajsze przygody.
Nie. Weekend to forget, jak to mówią.
To for you.
Hashtag off to the next one.
Tak się mówi.
To for you to będzie w drodze powrotu.
Piotrek, jak było?
No, ciężko i długo.
Długo, co?
Takže postupne nám prichádzajú pretekári, ktorí teda uzavreli výsledkovú listinu v kategórii muži elit.
No, ale trasa przyjemna, fajny zjazd z góry, ale na górę niestety trzeba było 7 razy wjechać.
My už vieme, kto sa teda umiestnil na prvom a druhom, treťom mieste, takže ja vás pozývam na vyhlásenie výsledkov.
Także nie było łatwo, no ale walczymy konsekwentnie i do przodu. Mnie wyprzedzał. <laughs>
Nie no.
Ale się skończyło na już, że tak powiem, po 2 minutach moc wypalona.
Nie, no to aż tak to mi nie siadło. Ale nie spodziewałem się, że tak długi będzie ten wyścig.
No ty i tak chyba miałeś rundę krótszy.
No tak.
<laughs>
Ale mnie zdjęli te.
To jest, nie liczy się. Max, jeszcze jedną, ja się idę kąpać, a ty jeszcze jedną jedziesz.
Trochę szkoda, bo mnie zdjęli w pierwszej grupie.
Młodzież musi trenować.
Dobrze było, Max. Będzie dobrze.
O, lepiej niż ostatnio, tak.
Lepiej niż szerszy tygodń.
No najważniejsze, że wygrałem klubówkę.
I jeszcze wojewódzkie, nie?
A i wojewódzkie też wygrałem.
Ja nawet śląskich nie wygrałem.
I makroregion.
Przez to, że Bart przyjechał, nawet śląskich kurwa nie wygrałem. Ale w Gliwicach pokonałem Haleja, to przynajmniej tyle było.
Ale Śląsk jaki mocny, to ja jestem trzeci dopiero na Śląsku piłce.
No. Patologia przez duże P, jak Paweł.
Nawet kaska aero nie było.
Ja tak sobie myślę, że nawet z DNF-em wygrałem małopolską klasyfikację chyba.
Co?
Czystą mam twarz?
Czystą.
Dobra.
To máme Bartłomiej Wawak z Polskej republiky, Bartłomiej Wawak from Poland, Team KTM Factory Mountain Bike Team. Gratulujeme. Športu, vedy a výskumu, spoločnosť Tribo Šport, Nina, Financie Komplet, spoločnosť MAN, Topoľčianky, Mesto Nová Baňa, Banskobystrický
Solidna nagroda.
Warto było.
Ty schowaj, bo ci pan Paweł wypije wszystko.
Ski Drozdovo, spoločnosť Pierre
Prawdziwy posiłek podstartowy.
Ale kokpit.
I tak się żyje, co? O, jeszcze majonezo.
Tatarska maczka.